Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze, duele GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. Eee, Skoda. No to Czechy, Słowacja? Nie. Eee, to chyba czeska tabliczka. Już nie jestem pewien. O tutaj, nie, na biało jest wypełniony numer domu, w sensie ta tabliczka z numerem domu, więc Słowacja. Czy, a, nie, pomyliłem? Czy to... Myślałem, że w Słowacji wypełniają na biało? Może nie? Nie wiem. E, słońce na północy, jedziemy po lewej, oczywiście australijski bollard. Wszystko tutaj siedzi pod Australię. Wygląda to dość ciekawie. Myślę tutaj o jakiejś nawet północy. Tylko że na, za- na zachodzie bardziej. Taka czerwona ziemia, więc tu zachód by pasował. Nie wiem, coś takiego bym tutaj... A. Może jednak nie? Mm, no tutaj trochę problem. Nie wiem, mogę pójść niby w jakąś Rumunię, czy coś takiego. Nawet, nie, Turcja może? Też taka droga, niezbyt turecka. Pójdę jakoś tak. Chorwacja, okej. R P A z tą anteną? Pewnie. Eee, na północy chyba trochę bardziej słońce, więc by się zgadzało. Ten słup to jest chyba bardziej na północy, na północny wschód, ale nie jestem tutaj przekonany na sto procent. Ale chyba on jest regionalny. O, tam jest chyba ten z północnego wschodu. Tylko słabo go widać. Więc mogę pójść bardziej na północ. A nie, jednak nie. Taki asekuracyjny guess i oddał. Lag antena i to bardzo dziwna. W sensie, co to jakieś dwa kolorki? Nie wiem, gdzie było takie coś. Może we Francji, ale czy to mi wygląda jak Francja? W sumie? Trochę tak. A tu jakieś wiatraki. No, w sumie Francja mi siedzi. Tam wiem, że coś było z tymi kolorowymi, e, no, jakimiś taśmami.
Ale pewien na sto procent nie jestem. Ale wydaje mi się, że północ Francji. Tylko to auto. Nie no, ale chyba jest też we Francji. Zobaczę. Tak. Eee, nie wiem, czy to jakaś Szwecja by na przykład mogła być. Czy po prostu kraje bałtyckie. Chyba bardziej jestem za krajami bałtyckimi tutaj. Może nawet Polska. A pójdę w Polskę, zobaczę. No i to była Polska, spoko. Czarne auto, długa antena w Rosji. No to jest dużo miejsc, gdzie by to mogło być. A... W sumie chwila. To jest B-Type. Go tu była zablurowana, czy nie? Na tych drogach dwóch, co tu są. E, chwila, jedziemy na północ. Więc potencjalnie to Abaza Road, tylko gdzie to było? A... Nie umiem w szukanie. Tutaj. Eee... Nie wiem, jeśli to ugotuję, to się cieszę. A jak nie, no to trudno. <laughs> Co jest? Rozpoznałem drogę. Coś pamiętam już z tej Rosji. Aż w szoku jestem. Eee... No i żebym jeszcze mógł to przeczytać, to by dużo dało. A w każdym razie wygląda europejsko. Nie wiem, czy to będzie jakaś Francja, czy bardziej jakaś Rumunia. Bo dam pomiędzy w Słowenię. Hiszpanii się nie spodziewałem. I prawie na tym padłem. A tutaj jakiś rzepak. Takie cegły. Ceglane domki takie. A to niby jakaś Belgia by mogła być. Na przykład jedziesz po prawej, więc... No nie wiem. Czy tu bardziej jakaś Francja może północna? Nawet Niemcy? Też w Niemczech to by pewnie zaraz gdzieś tu Bollard był. Nie wiem, trochę to dziwnie mi wygląda. Ale pójdę w tą Belgię. A jednak Francja. No i padłem. G G.
Lowcom, więc Japonia i to mi nic nie powie, bo to jest wszędzie to lusterko. Nie wiem. O, Kyushu. No to na pewno bym nie ryzykował. One way. Eee, tej tabliczki nie znam, no ale generalnie mamy Australię. Jest tu cokolwiek. To jest blacha? Żółta? Nie jest to Sydney raczej, bo tam jest jaśniejszy żółty. Kurde, ja nic nie znalazłem. Nie wiem. O, jestem bliżej. Dobra, bo to nie było duże. No. Żadne z tych głównych miast w każdym razie. Bo dość duże to w sumie było. Rosja? Eee, C-type krótki. I co z taką drogą? Ja nie wiem, czy ja pamiętam dobrze. Nie pomylę zaraz. Ale takie słabe drogi i chyba C-type to nie było tutaj? Ta droga? Mm, no totalnie mnie <laughs> line-upuje. Dobra, nie wiem, cokolwiek. Ja mogę mylić mety, mogę tam, nie wiem. Możliwe, że tu w ogóle tej anteny nie ma. Co to było? A, no to tutaj się w sumie nie uczyłem tego. Per Oblast. Jedziemy po prawej. Słup mi nic nie mówi. Zwyczajny słup. No bardziej tu jestem za Kanadą niż za U S A. Chociaż nie wiem w sumie. Nie wiem, czy to jakaś Alberta mogła być, British Columbia. Trochę by to było ryzykowne jednak. Chociaż nie wydaje mi się, żeby to było coś na wschodzie. Ale nie wiem. Nie czuję się pewnie na takich lokacjach za bardzo. No nie wiem, spróbujmy. Coś tam. Albo bliżej tej British Columbii jednak, nie wiem. No to jednak Ontario. To wyspa jeszcze jakaś. Spoko. Korea? Nie. Jedziemy po prawej tym czarnym autem. Jest język z kółkami, więc na pewno Korea. A, no nie wiem, środek standardowo.
Szwecja? Bardziej Finlandia tutaj. Ile to ma pasów? Nie wiadomo. Nie mamy przerywanych linii po bokach, a jednak w Szwecji bardzo często są, chociaż nie zawsze. W Norwegii to samo, więc Finlandia by tu miała sens. Czy tu jest pięć pasów? No nie mam pojęcia. A dobra, idę w tą Finlandię, zobaczymy. No i to była Finlandia i on jest bliżej ze Szwecji. Okej, białe auto, jedziemy po lewej, więc pewnie jakaś Malezja. A... Nie widać żadnych naklejek na słupach, aby się przydało. I żadnych słupów w ogóle nie widać fajnych. To tak. Yy, Półwysep ma swoją naklejkę, tą czarną. Sarawak ma swoją taka wąska biała, której tu też nigdzie nie widzę. Yy, więc mogę sobie to eliminować w ten sposób i stwierdzić, że to Sabah? Nie, nie mogę, ale chyba tak zrobię. No, <laughs> spoko. Na logikę. Argentyna, takie niskie krzaczki. Czy to może być... Czy nie, ziemia ognista... Nie, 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 dobra. Nie powinna być, ale no w każdym razie południową. Jak bardzo to nie wiem. Na tym mnożniku to się też mogę przejechać nieźle. Ale spróbuję. A jednak ziemia ognista. Ale dobra, żyję. Czyli pierwsza myśl najlepsza. Indie i takie góry. Język jakiś. N? Ja nie wiem, co to jest. Jest tu co innego? Takie żółte... Hmm. Nie wiem, ogólnie wygląda mi to dość zachodnio, a ten język to nie wiem, jak mi wygląda. Na pewno nie zachodnio, w tym jest problem trochę. A nie, no były chyba na zachodzie właśnie takie górki głównie. Nie wiem, sam sobie nie ufam w tych Indiach. To ten język, czy to mógłby być na przykład ten tutaj, Tamil Nadu? Chyba nie. Prędzej ten. To w sumie by miało sens, Kerala. I też by miał wtedy sens ten żółty, no. Oni to malują, to chyba nie jest naklejka. Nie wiem, czy w Kerali to musi być okrągłe? Czy to nie jest ważne, ten żółty placek?
Nie wiem, w każdym razie, czy ten język by mi się zgadzał. No widzę, że mi się powtarza tu parę liter, więc to chyba ma sens, tylko jest jednak dość sucho. Nie wiem. Dobra, nice. G G. Sulawesi to chyba Central albo North, tak mi się wydaje. E, chodzi o... Tak, nie pokazałem. W każdym razie są te takie wsporniki od dołu w Sulawesi i one są jeszcze połączone takim jednym poziomem. Takim dość szerokim w sumie. To właśnie o to chodzi. Co to jest za auto? Co to jest za auto? A? Pierwszy raz je widzę. Ta architektura. Hmm. Nie wiem, wygląda mi to dość azjatycko wszystko. Tylko żebym się tu nie przejechał. To auto to ja nie wiem, co to jest. Kurde, no z, z daleka to dużo nie stwierdzę, niestety. Słońce jakby na północ... Nie, dobra, nie wiadomo, tam też może być. To co, mam iść po vibe w Azję, jakąś Indonezję, coś takiego? To te budynki tak nie wiem w sumie jak mi wyglądają. Zaryzykuję. Ale no mi się nie podoba ta lokacja. Co to jest? No jednak Kolumbia. Wow. Nie wiem, ta architektura może jednak była bardziej amerykańska, ale... I w sumie na góry nie zwracałem za bardzo uwagi. Kolumbia ma jednak dość charakterystyczne. E, dobra, w każdym razie mamy czerwone auto teraz w Europie. Więc jakaś Bułgaria by to mogła być. Chyba w to pójdę. Chorwacja chyba też ma czerwone, ale nie wiem, wygląda mi to bardziej jak Bułgaria. No Słowacja ma czerwone, Szwecja, Ukraina wiadomo, ale to te kraje odrzucam. Może Słowacja? Nie, może pójdę w tą Chorwację jednak. Na wypadek jakby to była Słowacja jakimś cudem, żeby nie było jakoś daleko też. W sumie to może ma sens ta Chorwacja. Jeśli tam w ogóle jest czerwone auto, <laughs> bo nie jestem pewien. No, no, pierwsza myśl najlepsza właśnie.
Hmm. Hiszpania by to była, tak, są te znaki. Też reflektory w barierkach są żółte. To jest też spoko. Te góry. Czy to jest jakaś wyspa? Nie jestem pewien. Nie. I podobna odległość. Flag antena. Tutaj by to mogło być jakaś Rumunia może? Dobra, no pójdę w tą Rumunię. Zobaczę. Czechy chyba nie. Nie wiem, bardziej tu widzę Rumunię jednak. Zobaczymy. A Węgry? W sumie nie wiem, czemu nie brałem pod uwagę. Słońce na północy, blacha chyba argentyńska, jest ten pasek na... E, nie, brazylijska. Ten pasek na górze niebieski jest i w Brazylii, i w Argentynie. W sensie w Argentynie może też być a, ten kropka czarna na środku. Te gniazda jakieś takie śmieszne. To jest ogólnie południe Brazylii. A nie powinno być, zaraz zobaczymy. I te gniazda są właśnie na słupach, to też ważne, żeby tam nie szukać. Znaczy nie wiem, gdzieś indziej pewnie też, ale... No. India. Nie wiem, jak mi to wygląda. Trochę południowo, ale tak nie do końca. Tak jakoś, nie wiem, w środek. Jak zawsze. No, teraz język. Maharashtra? Co to jest za ten... To nie jest chyba ten ich unikalny e, znak. A może? To było? Nie, okej, to Madhya Pradesh. Szwecja, przerywane linie krótkie. No, nic nie przeczytam. No co tak, raczej coś takiego bym tutaj widział. No jednak trochę niżej. Coś nie coś dostanę, osiemset. Teraz długie przerywane, no ale... Akurat Francja właśnie, bo jest ta naklejka niebieska na słupie. I nie wiem, gdzie tu guessować w sumie też. Środek. Aha. Spoko.
Słońce na południu i biała linia na środku. Przydałby się jakiś znak tutaj na drodze, ale niestety żadnego nie ma. Wydaje mi się, że to będzie Hiszpania po prostu. Ale czy mamy jakieś inne opcje? Włochy to raczej nie będą. Portugalia nie wiem, ale chyba nie. Grecję chyba bym też odrzucił, chociaż niby tam jest to taka meta, znaczy może, może to trochę fake meta jednak, że ta linia na środku jest bardziej wyblakła. Tutaj taka w miarę jest. Ale nie wiem, wygląda mi to jednak bardziej jak Hiszpania niż jak Grecja. Chyba że to była Turcja. Jakiś słup, coś. No dobra, zobaczmy. No to była Hiszpania. Jedziemy po lewej, bo jest znak po lewej, jest stop, to będzie R P A. Okej, jest ten słup z takim dość, nie wiem, stromym trójkątem, że tak to nazwę. I to jest tutaj południowy zachód. No, też to pewnie wiedział, ale mu trochę zadałem. Jo, co ty gadasz? Co to niby jest? Grenlandia pewnie, ale gdzie? A, nie mam pojęcia. Czy tracker, nawet nie auto. Auto by mi coś mogło tutaj dać. Nie wiem, wygląda to trochę jak te miasta tutaj. Czy to Silak, coś takiego. A to po prostu nóg. Mhm, no spoko. Miałem pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Albo idę w nóg, <laughs> albo tam gdzieś. To mi trochę tak wyglądało. No i tak o. Eee, no i U S A teraz. Eee, nie wiem, nie mogę być na pewno dalej niż on, bo przegram. Mam tak mało H P. Wygląda mi to jakoś tak. Dobra, jestem bliżej. Wciąż jest szansa. Rosja i to jest wschodni Bollard. Teraz pytanie. Czarne auto. I czy ta antena tutaj była zablurowana? To mnie zastanawia, bo tutaj jest ewidentnie. No nie wiem, nie mam za bardzo lepszego pomysłu.
Bo ta droga ogólnie jest tu tak, że yy, albo deszcz, albo po deszczu, jakoś tak. Tu ewidentnie mokro jest. No nie gadaj, no. Gramy dalej. Włochy, mamy Bollard. E, no i teraz, co to są za góry? Zamek. To jest ten z San Marino, czy nie? Nie wiem, ale nie zastanawiam się chyba dłużej. To może być ten, ale nie musi. Nie skupiałem się nigdy na tym, jak on dokładnie wygląda. To nie był ten. Ale przeciwnik w Sardynii i wygrałem. Dzięki temu, wow. G G. No i co? Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.